Dzisiaj wyszedłem z domu, aby znaleźć się w kościele, no by tam uczcić Boga Różańcem Świętym, nie całym, kilkoma dziesiątkami Różańca Świętego. No po drodze odmówiłem, a to w domu odmówiłem jedną. No i tak po prostu sobie złożyć, żeby pójść na spacer, co by było łatwiej, przyjemniej, lżej, żeby szybciej czas zleciał. I tak sobie pomyślałem, że jak ja pójdę na chwilę do kościoła, to poproszę Jezusa, aby On był ze mną na resztę dnia. No i jak człowiek, nie wiem, szuka palca, znaczy jak podasz człowiekowi paluszek, no to on weźmie całą rękę. Czyli ja tak sobie pomyślałem, że no nie tylko na ten dzień, ale i na tydzień, na miesiąc, nawet i na wieki całe. Bo czyż nie jest ciekawiej tutaj w domu, a tam, no cóż ma Jezus w kościele? Czyż tu nie jest ciekawiej? Tu jest, no można powiedzieć, wszystko. Chociażby no telewizja, internet, nie wiem, książki, a tam no, praktycznie, można powiedzieć, jest zamknięty, nie ma nic. No tyle tak można powiedzieć z przymrużeniem oka, pół żartem, pół serio. Oczywiście nie to jest istotą rzeczy, wiadomo jest jaka, jak naucza Kościół, ale no, sam Jezus mówi, bądźcie jak dzieci. No więc byłem w kościele, odmówiłem różaniec święty, poadorowałem Jezusa, obszedłem kościół naokoło, tak jak to robią procesje. Oddałem cześć też Matce Bożej w ołtarzu polowym na zewnątrz kościoła. No i zamiast prosto wrócić do domu, poszedłem do biblioteki. No nie jest za ciepło, zatrzymałem się przed book crossingiem, tam jest taka szafka na zewnątrz, przy niej ławeczka, półeczka z książkami na zewnątrz biblioteki, na powietrzu. No ale zajrzałem tam, jakieś tam książki były, ale jednak chłodno, chłodno, zimno. Wszedłem do środka, dużo przyjemniej. No to pokręciłem się w bibliotece trochę, przejrzałem jakieś tam pozycje. No różne, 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 a to jakieś, no to nie będę już wymieniał. Ale zapytałem się bibliotekarzy o autorów działdowskich. No i wziąłem pozycje, jakie tam były, pani Elżbiety Zakrzewskiej. Poszedłem sobie na górę i Przejrzałem te książki i wybrałem bodajże najnowszą. Najnowszą, a to pod tytułem Maseczki szyte na miarę. Szyte na miarę. I przeczytałem jeden rozdział. Jeden rozdział. Jak dobrze pamiętam, no starałem się zapamiętać, żeby właśnie, bo miałem też na myśli, żeby <laughs> zarejestrować to. No to tam pojawiają się postaci Bogna, która mieszka za granicą w Danii, przy, przy, przyleciała z Kopenhagi, odwiedzić znajomych, no i rodzinę. Pojawiają się tam, właśnie ta jej rodzina się pojawia, no tam jest krótko tam opis, że dwa tygodnie odwiedzała coś tam, no nie wiem, czy, dwa, czy jakoś taki okres przed tą właściwą akcją, która się rozpoczyna, że już odwiedziła znajomych, no i teraz czas byłby na to, żeby rodzinę, chociaż niechętnie do tej rodziny tam chciała zajrzeć, ale są to jej rodzinne strony i znalazła się właśnie w tym czasie wczesną wiosną, tak tam późną zimą, wczesną wiosną, u swojej rodziny, a to, którą jest jej siostra, Magda. Magda ma już założoną rodzinę, ma męża i córkę. No i ona przy, przyjechała do nich yy, i cóż, spotkała ją w tym czasie pandemia. <laughs> Także zatrzymała ta pandemia ją na, na dłużej. Na dłużej. U tej siostry Magdy. Magda ma męża Karola Zatorskiego, czyli sama też nazywa się Zatorska, no i córka, córka. Hmm. No widzisz, imię, imię córeczki. Jak to było córki? Imię, takie trochę dziwne. No a trochę zanotowałem po przyjściu, po przyjściu z biblioteki sobie tutaj ponotowałem. Bodajże, o no właśnie, Nela, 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 Nela. Nela, bo już mi wypadło z pamięci, proszę bardzo. Nela Zatorska. No i tam dochodzi, wiadomo, tam jest nawet taki błąd drukarski, że ta siostra starła się, <laughs> starła się. Oczywiście drukarski, no ze zdania wynika, że chodzi o to, że starała się. Starała się, wiadomo, no jak to gość, który dawno nie był w domu, no jakoś tam zachowywać, żeby tej rodzinie, no za bardzo, to nie wiem, bo jak to mówią, goście to dwie radości, no nie będę rozwijał tematu. Ale starała się jakoś tam spędzać ten czas, no w miarę, żeby nie utrudniać życia, to już tak wyrażę.
No i ta siostrzenica, Nela, tej, tej Bogny, siostrzenica, wciągnęła ją w pracę w kuchni, czyli jakiś tam przepis znalazła i żeby ta ciocia jej pomogła upiec chlebek jakiś. No i cóż, spróbowały. Ta Nela swoich rodziców przeprosiła z tej kuchni, żeby udali się tam gdzieś do pokoju, a sama z ciocią próbowała zrobić ten, to ten wypiek. Co tam po prostu no, przydarzyła się przygoda, że nie odczytała ta Nela przepisu poprawnie i zamiast trzydzieści D, trzydzieści gram, trzydzieści gramów, to dodała trzydzieści deko, trzydzieści dekagramów oliwy, oleju i to ciasto nie chciało się lepić. No i ta ciocia właśnie zwróciła uwagę, dlaczego to ciasto się nie chce <laughs> lepić. I zawołały yy, o pomoc, wołały pomoc. No i pomogła im dokończyć ten wypiek yy, mama Neli, czyli siostra rodzona Bogny. Taka to mniej więcej akcja w tej pandemii. A to przyczyniło się do tego, że tak jakoś te stosunki zacieśniły, bo no cóż, we wcześniejszych czasie, jak się wychowywały w tym domu, bo to rodzinny dom tej Bogny, ona prze, ta siostra jej odziedziczyła ten dom i tam mieszkała, no to nie miały takich aż bliskich stosunków, chociaż ta Nela, jako star, Nel, nie Nela, tylko Magda, jako starsza mm, siostra, opiekowała się i była nadopiekuńcza, że tak w tej książce było napisane, dla Bogny. No i ta Bogna za wszelką cenę, znaczy za wszelką cenę, no, chciała, starała się, jak już dorosła, do, do, stała, stała się dorosła, to starała, starała się wyrwać spod tej opieki, no i była taka samodzielna. <laughs> Gdzieś tam o studiach było napisane, że te studia, które Bogna to ma, zmieniała różne tam kierunki, aż no, wreszcie udało się skończyć e, filologię angielską, a Magda była taka bardziej odpowiedzialna, no i wzięła taki kierunek bardzo praktyczny, ekonomię. No i jak zaczęła ten kierunek, tak i go skończyła.
No dobrze, nie będę się rozwijał. No. Jest tam też ten Karol, czyli szwagier tej Bogny, ojciec Neli, mąż Magdy, który akurat wchodzi w akcję wracając ze sklepu, znaczy ze sklepu przynosząc zakupy. No akurat tam miał też w tej torbie drożdże, które były wykorzystane w tych wypiekach. Karol. Cóż, może na początek tyle, nie będę się rozwijał, ale mniej więcej tak. No i w tej pandemii właśnie, bo ta Nela nazywała tą sytuację wojną, wojną, tak w cudzysłowie, bo to napisane wojną. Bo wiadomo, ograniczone były jakieś takie stosunki towarzyskie i no, należało ograniczyć jakieś takie spotkania towarzyskie, żeby tej pandemii nie rozszerzać. No dobrze, tyle mojego na żywo, takiego, no może nieskładnego języka, ale w miarę właśnie. O to wytłumaczy może sama autorka, o czym to jest. Chociaż ja czytałem jeden rozdział, może jutro mi się uda pójść, a może w jakimś najbliższym czasie, ale na jeden rozdział codziennie, jakby tak chodził, do kościoła na różaniec i jeden rozdziałik tej powieści przeczytać. No jak na razie to jest lekka, łatwa, jak to mówią, i przyjemna. A tutaj co nam podaje sama autorka o tej powieści? No, może zostawmy trochę autorkę oczy. O, tutaj i puśćmy.
Moi bohaterowie żyją właściwie w tym pandemicznym środowisku, ale troszeczkę cofają się tak jak gdyby w głąb siebie. Naprawiają swoje stosunki rodzinne, rozwiązują problemy jakieś zaistniałe wcześniej. Mają czas, żeby poznawać się nawzajem lepiej.
O, to jest ten język płynny. Dobrze. No tak więc byłem w kościele i byłem w bibliotece. No tutaj może akurat to nie jest ta, jako taka biblioteka, ale może poszukajmy tej biblioteki <laughs> jeszcze. Biblioteka w Działdowie. O. O, jest tutaj. Jest zdjęcie, proszę bardzo. No, jakiś Facebook, chciałem zdjęcie. A tu mi Facebook skoczył. To nie. To, to nie powinienem zamykać. Biblioteka, biblioteka w Działdowie.
Facebook. No może tu zobaczmy. Może jakieś zdjęcia będą. To jest strona biblioteki. Akceptuję, dobrze. Dla czytelnika, wystawy, RODO. Tylko takie niemal istotę, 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 istotę tutaj mamy. Jest to strona biblioteki. O, tu mamy jakieś zdjęcie. Lekcja biblioteczna. O, no ja tutaj nie byłem. Byłem gdzie indziej. Byłem w czytelni, tam w takim jak gdyby lożu, takim pięterku ala, coś ala pięterko. O, tu może będą jakieś jakieś galerie. Galeria. Wydarzenia. No dobrze, bo to piętnaście minut to już będzie dużo, jak na dzisiaj. A więc taka moja rola parafianina i czytelnika.